Są ze mną Matinfy, które wystawiają sztukę pod tytułem Pan Andrzej Kmicic Zabija Smoka. I pierwsze pytanie będzie do reżysera. Powiedz nam, o co chodzi w tej sztuce.
<clears throat> Ja jak pierwszy raz zobaczyłem tę sztukę, to ja zupełnie nie rozumiałem, o co w niej chodzi. <clears throat> I zacząłem ją tworzyć pod wpływem chwili. Właściwie spojrzałem i jak otworzyłem oczy, cały scenariusz był już zapisany całymi notatkami.
Skąd wzięliście pomysły na tak przewspaniałą scenografię i kostiumy?
To jest dobre pytanie.
Do kogo skierowana jest ta sztuka?
To nie do mnie.
To jest bardzo dobre pytanie. Gratuluję.
Czy liczycie w tym roku na duże Grand Prix?
Nie, na małe.
Teraz pytanie do Kajtka. Jaki jest twój wkład w tę sztukę?
Mój wkład jest głównie finansowy. Otóż płacę aktorom tyle, ile im się należy. Płacę od ręki. No, sobie też płacę od ręki, dlatego jestem biedny jak kampania reklamowa tej sztuki. Z kolei Lionel Messi zarabia od nogi, bo gdyby zarabiał od ręki, to nie musiałby być bramkarzem, a nie piłkarzem.
Tak.
No to jeszcze ostatnie pytanie do reżysera. Powiedz mi, jak ci się pracuje z twoimi aktorami?
Świetnie, naprawdę świetnie.
Świetnie, naprawdę świetnie. Die Luft ist kühl und es dunkelt und ruhig fließt der Rhein. Der Gipfel des Berges funkelt im Abendsonnenschein.
Klasa trzecia E, środa, 18:40. Zapraszamy nieodpowiednio i zbyt nachalnie.